Witamy Was w kolejnym odcinku Zasilacza. Przychodzimy do Was z nowym, kolejnym fragmentem, tym razem z drugiego rozdziału listu Jakuba i wersety od 14 do 19.
Przeczytam. Cóż to pomoże, bracia moi, jeśli ktoś mówi, że ma wiarę, a nie ma uczynków? Czy wiara może go zbawić? Jeśli brat albo siostra nie mają się w co przyodziec i brakuje im powszedniego chleba, a ktoś z was powiedziałby im: idźcie w pokoju, ogrzejcie się i nasyćcie się, a nie dalibyście im tego, czego ciało potrzebuje. Cóż to pomoże? Taki wiara, jeśli nie ma uczynków, martwa jest sama w sobie. Lecz powie ktoś: ty masz wiarę, a ja mam uczynki. Pokaż mi wiarę swoją bez uczynków, a ja ci pokażę wiarę z uczynków moich. Ty wierzysz, że Bóg jest jeden? Dobrze czynisz, demony również wierzą i drżą.
Ciekawe, ciekawe, bo Kuba, czy Biblia nie mówi, że jesteśmy zbawieni, jak to było z wiary?
No, z łaski przez wiarę, więc ogólnie wydaje się, że większość Nowego Testamentu tak bardzo mocno to akcentuje, a tutaj Jakub po prostu trochę się buntuje i mówi, czy wiara może go zbawić? Ale to jest taka pozorna sprzeczność. W ogóle on też bardzo oddaje dobrze to, że słowo pistis, mam nadzieję, że dobrze wymawiam, <laughs> chodzi o greckie słowo, które odnosi się do wiary. Ono jest takim szerokim terminem i ono ma wiele znaczeń w tym kontekście, że tutaj widzimy, że nawet demony mogą wierzyć. A jednocześnie no, wiemy, że niekoniecznie mamy mieć taką wiarę jak demony, to, że Bóg istnieje, tylko właśnie to jest ten szeroki termin, więc tutaj Jakub używa konkretnego znaczenia tej wiary, takiej wiary, że ktoś mówi, że ma wiarę, ale w sumie ona jest taka niepraktyczna, w sensie nic z tego nie wynika.
No właśnie, bo to jest może trochę takie bardziej uzupełnienie tego, że te uczynki będą z tej wiary wynikać. Dalej jesteśmy zbawieni z łaski przez wiarę, no ale ta nasza wiara musi się w czymś objawiać, bo jakby nikt jej nie widział, nikt o niej nie słyszał, to chyba by znaczyło, że tak jak w poprzednich fragmentach czytaliśmy, jest trochę bezużyteczna, tak jak ta pobożność.
Tym bardziej, że Jakub po prostu bardzo jest taki praktyczny gość. On ciągle mówi o tym, żeby być nie tylko słuchaczem, ale wykonawcą, żeby ta pobożność była taka pożyteczna, żeby nie była bezużyteczna. I tak samo myślę, że tutaj w tej koncepcji rysuje wiarę, która w tym oczywiście jakimś tam wąskim znaczeniu może być bezużyteczna, bo demony wierzą, ale nic z tego nie wynika, po prostu tylko czekają na czas sądu. I tak samo jeżeli nasza wiara będzie tylko takim oszukiwaniem samego siebie, chociaż myślę, że my zazwyczaj jak mówimy o wierze, to nie mamy na myśli tego sposobu wierzenia, no to nic z tego nie będzie wynikać. To będzie tylko takie oszukiwanie samego siebie, że w coś wierzę, ale nie będą szły za tym jakiekolwiek decyzje, jakakolwiek zmiana.
w naszym życiu.
Wyobrażam sobie drzewo, bo jak popatrzymy na drzewo, no to skąd ono czerpie to, co czerpie do życia, tak? Z owoców? No nie, no owoce są tak jakby już końcowym efektem. Drzewo ma korzenie, ma pień i to dopiero sprawia, że te wszystkie odżywcze składniki są doprowadzane do gałęzi i produkuje drzewo owoce. Wiemy, że jak drzewo nie produkuje owoców, a powinno, no to jest raczej taka zła oznaka, że coś się dzieje z tym drzewem, albo jest chore, albo jest nieodpowiednio odżywione, ziemia nie ma właściwych składników odżywczych. I tak trochę chyba działa nasza wiara, tak? Bo jest ta życiodajna energia, to, co mamy od Pana Boga, ta wiara, która obfituje w owocach. Więc jeśli nie ma owoców, to już jest jakiś znak tego, że coś się dzieje.
No i też w ogóle Jakub, on to podkreśla w wersecie 18. Lecz powie ktoś, ty masz wiarę, ja mam uczynki, pokaż mi wiarę swoją bez uczynków, a ja ci pokażę wiarę z uczynków moich. Po prostu mówi, no nie da się tak tego rozdzielić, no dobra, to ty masz wiarę, ja mam uczynki, jest okej. Po prostu to jest nierozerwalne. Tym bardziej łatwo to zrozumieć, jeżeli pomyślimy o tym, że w Starym Testamencie jest słowo, które oznacza wiarę, ono oznacza też taką postawę, naszą postawę, trochę właśnie też takiej wierności, tego, że my ufamy Bogu i wierzymy, że On jest wiarygodny. I ta wiara w Starym Testamencie, szczególnie to słowo, ono oddaje to, że ona się przejawia w tym, co mówimy, co myślimy, co czynimy. Więc właściwie tutaj Jakub definiuje, czym jest ta prawdziwa wiara i odróżnia ją od takiej fałszywej, która jest tylko słuchaniem i mówieniem, tak, mam wiarę. No po prostu pokazuje to, czym jest ta prawdziwa wiara, która jest tą postawą życiową, że wiem, że mogę zaufać Bogu, wiem, że On tyle mi dał i z tej wiary wynika pewna zmiana w moim życiu.
Dokładnie. Pytanie, na czym opieramy naszą wiarę? Jaki obraz Boga mamy? Czy my patrzymy na to, co nam Pan Bóg przedstawia w Biblii, jak zachowywał się Jezus, będąc na ziemi, tak? Czy my patrzymy na kwestię zbawienia jako na coś, co jest dla nas piękne, co jest dla nas darem? Czy, tak jak jest napisane w wersecie 19, no demony też w coś wierzą, tak? I drżą. Czy ja drżę? Bo cel byłby taki, żeby nie drżeć, tylko żeby ufać Panu Bogu, bo jeśli ta nasza wiara wywodzi się z miłości do Boga, z wdzięczności za to, co On dla nas zrobił, no to nie ma możliwości, żeby ona nie obfitowała w jakieś dobre uczynki.
Tak, więc to nie jest tylko informacja albo jakieś tam przekonanie o czymś tam, Tylko to jest też trochę taka decyzja, że taka postawa, co my robimy z tą naszą wiarą w Boga. Co wynika z tego, że wierzymy, że On nas zbawił. I mam na myśli tutaj takiego nastawienia, dobra, czyli jeżeli uwierzyłem, to teraz muszę spełniać uczynki, muszę zachować się swoimi siłami, całe wszystkie przykazania, bo tego ode mnie wymaga prawdziwa wiara, jeżeli zdarza mi się upaść, to znaczy, że nie mam prawdziwej wiary. Nie, to nie o to chodzi. Ale tutaj Jakub zwraca się do takiej grupy ludzi, albo przynajmniej chce ich ochronić przed taką grupą ludzi, która chce być tylko słuchaczami, bez jakiejkolwiek praktyki. Więc on tak mocno po prostu akcentuje ten akcent, żeby to było takie pożyteczne, żeby to było nie bezużyteczne, tylko takie praktyczne.
Dokładnie, to w 16 wersecie mamy tak trochę ten temat podkreślony, nie? W jaki sposób my odpowiadamy na potrzeby innych ludzi, czy gdy ktoś przychodzi do nas, opowiada o swoim problemie, o czymś, co się dzieje, to mówimy, no dobrze, będę się modlić, a później nawet nie pamiętamy za kogo i o co. Albo mówimy, no dobrze, dobrze, no Pan Bóg na pewno ci pomoże, bo przecież Pan Bóg jest dobry, no i jest, ale może jest coś, co ja mogę zrobić dla tego kogoś, bo czasami tak trochę automatycznie zbywamy potrzebę innego człowieka, nawet takie podstawowe, w które naprawdę bylibyśmy w stanie zaspokoić.
No i w ogóle to jest <clears throat> obraz tego, że on jest taki trochę wręcz satyryczny, że no po prostu możesz sobie mówić, o niech ci będzie dobrze, niech ci się wiedzie, ale w ogóle nie pomożesz tej osobie. I po prostu Jakub mówi, że no sorry, ale to do niczego nie doprowadzi i taka wiara, takie mówienie czasami takie trochę jest z życzeniami na nowy rok, w sensie dokładnie, nie?
Wszystkiego najlepszego.
I jakby co to zmienia w moim życiu? Ja w ogóle jestem kiepski w mówieniu, składaniu życzeń, nie lubię tego robić, ale po prostu no często jest tak, że jak myślę o tym, żeby złożyć komuś życzenia, to nie jest tak, że wierzę, że one coś zmienią, tylko ewentualnie staram się, co mi ciężko idzie, złożyć jakieś parę słów, które będą miłe, ale które nie wiążą się z tym, że ja wierzę, że coś takiego się stanie. A tutaj no właśnie chodzi o coś więcej niż takie pobożne życzenia, tylko o taką pomoc szczególnie dla bliźnich, właśnie tu jest brat i siostra, więc nie chodzi... Też warto, żeby wcześniej była mowa o tej sierocie wdowie, a tutaj też chodzi o taką praktyczną pomoc. I w sumie też w domu to widać, że nie chodzi o to, że ja będę mówić kocham, tylko właśnie, żeby troszczyć się o najbliższych.
Myślę, że ta nasza pomoc może być na zasadzie albo ja aktywnie pomagam, albo aktywnie idę po kogoś, kto może pomóc, bo może być tak, że ktoś potrzebuje czegoś, czego nie jestem w stanie zrobić, bo nie potrafię, bo nie mam czasu, nie mam takich zasobów, ale jestem w stanie zadzwonić po kogoś, kto to zrobi, pójść do kogoś, kto to zrobi, coś zrobić. I myślę sobie też o tych życzeniach, że Może warto tak jakby w zamian mówienia takich życzeń automatycznie, bezmyślnie, to je trochę przemyśleć, bo w sumie takie Boże błogosławieństwo też jest czymś pięknym, ale tak bym chyba zachęcała wszystkich, żebyśmy patrzyli bardziej świadomie na to.
Tak.
Jeśli idę do kogoś i życzę mu Bożych błogosławieństw, to żebym w tym momencie pomyślała o tym, co ja mówię. Że właśnie przez moje usta wypowiadam błogosławieństwo, które przychodzi od Boga, a nie ode mnie. No właśnie, też był taki fragment o tym, że usta wypowiadają błogosławieństwo i przekleństwo.
Tak, dojdziemy do tego. Więc tak podsumowując ten fragment, po pierwsze warto pamiętać, że słowa są wieloznaczne, więc czasami można używać tych samych słów, a rozmawiać z drugą osobą o czymś zupełnie innym. Coś o swoim, druga osoba o swoim. Tak samo wydaje się, że Paweł mógłby się nie zgadzać z Jakubem, bo używają słów wiara, ale mówią o zupełnie innym rodzaju wiary. A po drugie po prostu Jakub chce, żeby ta wiara była taka praktyczna, żeby to była praktyczna rzecz, która działa w naszym życiu, która coś zmienia.
Chcemy Was dzisiaj zachęcić, żebyście w modlitwie spojrzeli na to, jak wygląda Wasza wiara. Tak, żebyście przyszli do Pana Boga i zapytali, żeby może On Wam pokazał, jaki Jego obraz macie. Czy Wasza wiara obfituje w jakieś uczynki, czy może czujecie, że tak trochę usycha i że nie wydaje owoców, że ludzie, którzy są dookoła Was, nie dostrzegają tej Waszej wiary. Może wtedy warto coś tam będzie zmienić.
I wyzwanie na dzisiaj. Pomyślcie o tym, czy jest może ktoś z waszych bliskich, kto może potrzebuje się ogrzać. Może niekoniecznie chodzi o ciepło, ale po prostu, żeby do niego napisać, żeby się o niego zatroszczyć, żeby to nie były tylko słowa, ale taka praktyczna pomoc, którą chcecie komuś przekazać. Teraz będziemy się modlić. Niech to będzie taki czas, kiedy właśnie prosimy Boga o to, żeby On dawał nam tej praktycznej wiary, tej wiary, która jest postawą, która całkowicie zmienia nasze życie. Że nie są to tylko puste słowa, ale jest to coś, co po prostu daje nam to życie do środka. Że Bóg daje nam nowe życie i ono przynosi owoce.
Drogi Boże, tak Ci dziękuję za to, że Ty masz dla nas tyle łaski, które chcesz nam dać. Dziękuję Ci też za to, że ta wiara, która jest darem od Ciebie, ona jest taka praktyczna. To nie jest tylko jakaś teoria, w którą mamy wierzyć i uznać, że tak po prostu jest, ale to całkowicie zmienia nasze życie. To daje nam każdy dzień czyni lepszym. Dziękuję Ci, Boże, za to, że Ty nie tylko powiedziałeś, że nas zbawisz, ale też, że przemienisz nasze serca i po prostu będziemy mogli być nowymi ludźmi w Tobie, nowymi stworzeniami. Proszę Cię właśnie o to, żeby ta nasza wiara była praktyczna każdego dnia, szczególnie dzisiaj. W imieniu Jezusa. Amen.
Dziękujemy, że dzisiaj do nas dołączyliście. Zapraszamy jutro. Możecie podzielić się z kimś tym nagraniem, jeśli uważacie, że warto. I nie zapomnijcie, żeby zatroszczyć się o tych ludzi, którzy dzisiaj będą wokół Was, a może o tych, których nie ma wokół Was, do których możecie zaglądnąć. Trzymajcie się.
Do zobaczenia.
Cześć.